Nazywam się Maciek
Trojańska.
I działam w parlamencie studenckim
Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie.
I pełnię funkcję przewodniczącej.
Dyrektora juwenaliów.
Koordynatora działu promocji.
i zajmuję się
Organizowaniem imprez.
Zapewnieniem jakości pracy.
Sprawdzam, czy hajs się zgadza.
Ogarniam wszystko i wszystkich.
A moją największą pasją jest
Samorządowość.
I działanie w parlamencie.
rowerem.
I gotowanie.
Dzieci.
Należąco.
w stroju świętego Mikołaja.
Kocham tańczyć.
Na konferencjach.
A jeszcze bardziej śpiewać.
Z prędkością światła.
W domku na kurzej łapce.
Bo każdy parlamentarzysta
Jest twardy, a nie miękki.
I do tego ma taką fajną pelerynę.
Z białej czekolady!
Tak, pamiętam swój pierwszy projekt.
Miał taki śmieszny, zakręcony ogonek i sterczące.
Buty na takim obcasie.
Śpiewając myślę o
Koszykówce.
O smaku zielonej cebulki.
A moją pasję
Realizuję, działając w parlamencie.
Bo pozwala mi się spełniać.
I zdobywać doświadczenie.
Działaj z nami!
Do zobaczenia!